Hej, witajcie po długim czasie. Oto kolejna część mojego poradnika dotyczącego korzystania z Linuxa, a konkretnie z dystrybucji Ubuntu. W tym odcinku, tak jak już wspominałem, chciałbym przedstawić Wam możliwości programu Ubuntu Tweak, który zainstalowaliśmy za pomocą skryptu ubmatic, a także tutaj nastąpiła zmiana, bo miałem pokazywać Wam możliwości terminala, ale pokażę Wam w tym odcinku również korzystanie z aplikacji Windowsa za pomocą programu Wine, który umożliwia nam tak jakby emulację, chociaż sam program zaprzecza to jakoby miałby być emulatorem, ale umożliwia nam emulację niektórych, a w zasadzie większości programów, które działają pod Windowsem, dzięki czemu będziemy mogli je sobie tutaj uruchomić. Zaczniemy właśnie od Ubuntu Tweak. Tak więc otwieramy widok domowy, czyli panel główny. Wpisujemy Ubuntu Tweak. Ukaże nam się ikona usprawnienia Ubuntu. Teraz to się tak nazywa. Nazywał się Ubuntu Tweak. Da. Ekran tytułowy nadal nosi taką nazwę, więc jest wszystko w porządku. Maksymalizujemy sobie okno, żeby było wygodniej. Na pierwszej zakładce widzimy podsumowanie. Jest wypisane tutaj, jaki mamy sprzęt, jakiej dystrybucji używamy, jakiego środowiska. Widzimy, że możemy usunąć sobie niepotrzebne pakiety. Widzimy stan aktualizacji, że nasze pakiety zostały zaktualizowane, tudzież nie zostały zaktualizowane. Czyli tak jakby spis wszystkich sytuacji w systemie, które zaszły, podsumowanie, tak jak właśnie nosi nazwę ta opcja, pozwala nam właśnie dowiedzieć się podstawowych rzeczy o naszym systemie. Jednak mimo że jest to przydatna opcja, nie jest to główna cecha tego programu. Ubuntu Tweak zawiera wiele innych ciekawszych rzeczy, które właśnie mam zamiar Wam pokazać. Następna zakładka to zakładka usprawnienia i tutaj właśnie mamy wiele opcji, które dotyczą głównie wyglądu systemu, ale także yy, różnych innych rzeczy. Możemy sobie edytować czcionki, których używa nasze Ubuntu, a także wielkość czcionek. Jeśli ktoś naprawdę potrzebuje zmieniać czcionki, to proszę bardzo, ale nie polecam, bo jeszcze można coś pomieszać i, i wyjdzie niezła kaszana z tego. Zatem cofamy się do poprzedniego menu i mamy tutaj również przycisk dźwięki. Możemy edytować dźwięki zdarzeń, zestawy dźwięków, które są tutaj domyślnie w systemie.
Można również dobrać się do opcji nazwanych ogólnie różne. Znajdują się tutaj naprawdę różne opcje, niektóre nawet nie są jeszcze przetłumaczone. To są zazwyczaj, tutaj mamy jakieś kosmetyczne poprawki, tutaj mamy administracyjne bardziej, tutaj również kosmetyczne. Warto się zagłębić, przeczytać sobie, sprawdzić, może któraś z tych opcji przypadnie nam do gustu, będzie nam potrzebna. Dlatego są one tutaj zebrane właśnie w taki ładny zestawik, dzięki któremu możemy sobie nimi zarządzać. Kolejny przycisk to przycisk styl. Tutaj już możemy naprawdę sobie podziałać. Możemy pozmieniać sobie style ikon. Niektóre są naprawdę brzydkie, ale można, można zmieniać sobie, jak się komu podoba. Ja bym najlepiej przywrócił te, co miałem, czyli Ubuntu Mono Dark. Style kursora również, tam naprawdę wiele, wiele różnych można sobie wybrać. Lepiej zostawić na, na takim, jakim jest, chyba że ktoś naprawdę chce sobie zmieniać, to, to polecam. Można zmienić styl G T K, że będzie coś takiego, lub kontrast odwrócony. Naprawdę jest tego dużo. Można sobie doinstalować z internetu takie rzeczy tam na różnych stronach ze zbiorami takich rzeczy jest tego pełno. Można dostosować sobie system do, do własnych potrzeb wizualnych. Naprawdę można zaszaleć w tym względzie. Style okna można również zmieniać. No i jest tutaj opcja instalacji stylu. Zazwyczaj style są spakowane w formacie tar kropka G Z. Wystarczy wtedy tutaj wybrać tą opcją nasz styl i zostanie zainstalowany i będzie można go tutaj wybrać, więc nie jest to nic trudnego, a manualna instalacja może przysporzyć początkującym użytkownikom wiele problemów. Mamy również następną sekcję uruchamianie. Tutaj możemy sobie zmieniać nasz ekran logowania. Ja akurat nie korzystam z ekranu logowania, więc nie mam dostępnych tych opcji, ponieważ mój użytkownik loguje się automatycznie. Polecenia sesji. Możemy tutaj sobie zmienić parę, parę rzeczy właśnie z, w menu sesji, poblokować niektóre opcje i, i na przykład wyłączyć sobie nazwę użytkownika na pasku, tak jak u mnie tutaj jest B M P block, można to wyłączyć. Można wyłączyć menu poleceń użytkownika, czyli że tego czegoś tutaj nie będzie. Także widać, że można zmieniać dla różnych użytkowników różne rzeczy. Następna sekcja to pulpit. Możemy sobie kliknąć na ikony i tutaj możemy sobie pododawać różne ikony na pulpit, na przykład Komputer i będzie ta ikona widoczna na pulpicie. Będzie? Sprawdźmy. Jest. Mamy dostęp do komputera, tak jak w Windowsie mój komputer możemy umieścić sobie na pulpicie, tak samo tutaj. Tak samo dalej, katalog domowy, kosz, serwery sieciowe i, i tak dalej. Warto zaznaczyć sobie wyświetlanie zamontowanych wolumenów, gdyż wtedy wszystkie napędy U S B, które podłączymy, będą nam się, mm, lub inne napędy, na przykład napęd D V D podłączany do U S B lub do serialata, będą wyświetlać się nam na pulpicie jako ikony i po odłączeniu będą automatycznie znikać, co jest naprawdę wygodną opcją. Następnie mamy przycisk okna. Możemy sobie, tutaj właśnie jest coś ciekawego, gdyż możemy zmienić sobie położenie przycisków okna. E, jeśli wyłączę maksymalizację, to widać, że te przyciski są po lewej stronie. Dla nie, niektórym może to przeszkadzać, bo wiadomo, w Windowsie lub też innych e, środowiskach graficznych Linuxa zazwyczaj te przyciski okna są po prawej stronie, więc możemy sobie tutaj zmienić to i będziemy mieli po prawej stronie. Lecz jeśli zmaksymalizujemy, to Unity wymusza właśnie umieszczenie tych przycisków po lewej stronie. No niestety, ale zawsze wiadomo, jeśli okno nie będzie zmaksymalizowane, będziemy mieli wygodnie po prawej stronie, zamiast jeździć na lewą stronę, żeby zamknąć. Możemy również zmienić tutaj wiele różnych rzeczy. Nie będę się w to zagłębiał, każdy osobiście może sobie to przeczytać i dostosować do własnych potrzeb. Następna ikona to Unity i możemy tutaj zmieniać ustawienia wy-, ogólnego wyglądu naszego systemu, który jest wypas-, wyposażony właśnie w środowisko graficzne Unity od, od bodajże wersji jedenaście dziesięć. Jest to jedyne środowisko graficzne oficjalne w Ubuntu, więc możemy sobie tutaj zmieniać ustawienia tego Unity. Tak jak na przykład ilość obszarów roboczych, menadżer kompozycji, interfejs H U D, który jest właśnie w, w najnowszym Ubuntu dostępny. No, możemy tutaj właśnie sobie ingerować w te ustawienia. Następna sekcja to systemowe i tutaj mamy ikonę menadżer plików i poprawki. Zerknijmy na menadżer plików. Możemy właśnie sobie, y, zmieniać ustawienia naszego menadżera plików, to znaczy tej aplikacji.
Dotyczą one głównie wyświetlania tutaj ikon w tym menadżerze plików. Możemy automatycznie montować nośniki, otwierać katalogi automatycznie, wyświetlać lub uruchamiać automatycznie programy. Możemy zmieniać rozmiar miniatur, czas przechowywania miniatur, rozmiar pamięci podręcznej dla miniatur. Możemy wyświetlać pola położenia zamiast przycisków położenia. Naprawdę wiele opcji. Każdy może sobie posprawdzać, przecież to wszystko można cofnąć, więc nie jest problem zobaczyć co i jak. Następny przycisk to poprawki. Tutaj są enigmatyczne dla może początkującego użytkownika opcje, lecz mogą one się nam czasami przydać, jeśli coś się zepsuje. Tak jak tutaj mamy naprawienie wyglądu stylu po uzyskaniu praw administratora. Czasami, gdy, gdy uruchamiamy program z, z uprawnieniami administratora, wygląd okna programu staje się domyślny, a ta opcja właśnie nam naprawi to i dostosuje się, dostosuje się to okno do, do ogólnego stylu systemu bez zmieniania na standardowy lub też, też jakiś inny. A druga opcja to, to <laughs> nie wiem, czy komuś może się to przydać, któremuś z widzów mojego poradnika, lecz może. To jest wykrywanie kodowania tekstu dla języka chińskiego w programie Gedit. Może rzeczywiście komuś się to przyda. Polecam sprawdzić. Następna zakładka to zakładka zarządzanie i tutaj mamy już bardziej administracyjne ustawienia naszego systemu, tak jak na przykład centrum oprogramowania. Możemy sobie tutaj zobaczyć, yy, o, uaktualnijmy. Jest to alternatywny dostęp do centrum oprogramowania. Tak jak mamy tutaj centrum oprogramowania, tak tutaj możemy również sobie instalować programy, yy, wyszukiwać je. Może i jest to szybszy dostęp do, do repozytoriów, lecz polecam raczej stosować nasze standardowe centrum oprogramowania, które na pewno jest bardziej przejrzyste i jest w pełni spolszczone. Centrum źródeł. Nam się raczej nie przyda to, gdyż Ubumatic nam sam zarządza źródłami, a raczej zarządził, bo to było jednorazowe. Zamknijmy to. Ale tutaj możemy sobie właśnie dostosowywać źródła oprogramowania, z których będziemy instalować właśnie nasze, nasze oprogramowanie. Zazwyczaj robi się to ręcznie, lecz tutaj możemy powybierać sobie repozytoria, z których byśmy chcieli korzystać. Mamy tutaj różne aplikacje, dzięki którym, jeśli tutaj właśnie synchronizujemy sobie, będziemy mogli pobierać je przez centrum oprogramowania lub też przez terminal, co w następnym odcinku prawdopodobnie Wam pokażę.
Następna sekcja to pulpit. Możemy tutaj zrobić sobie kopię zapasową lub odzyskać kopię zapasową pulpitu, programów lub ustawień systemowych. Na razie nie będziemy się tym zajmować. Następny przycisk to polecenia aktywatorów. Tutaj na razie też nie warto zaglądać, lecz można sobie zmienić kolejność tych aktywatorów. Tutaj właśnie na sidebarze Unity, czyli na pasku bocznym naszym. Możemy też zmieniać polecenia, które będą uruchamiane, uruchamiane po kliknięciu tych aktywatorów. Nie polecam na razie ingerować, bo może się coś zepsuć i, i nie będziemy w stanie tego przywrócić. Następna sekcja to osobiste i tutaj możemy zmieniać ścieżki do naszych katalogów w folderze domowym, czyli tutaj. Jeśli ktoś potrzebuje i już ma pewne pojęcie o dowiązaniach do, do różnych folderów, mógłby sobie nawet tutaj ustawić pulpit wspólny z, z drugim systemem, na przykład Windowsem lub inną dystrybucją Linuxa i mieć ten sam pulpit na obu systemach. Na razie też się nie będziemy tym zajmować. Następne są skrypty i są to skrypty, na przykład tutaj mamy skrypty Nautilusa, czyli menadżera plików. To są skrypty, które mamy po kliknięciu prawym przyciskiem myszy. Można się tutaj zapoznać z tymi opcjami, lecz prawdopodobnie nie, nie przyda nam się na razie to w naszej, naszym użytkowaniu systemu. Następne są skróty klawiszowe i tutaj już można naprawdę podziałać, gdyż yy, można sobie uruchamiać yy, polecenie lub dany program, jeśli, jeśli znamy polecenie tego programu, za pomocą kombinacji klawiszy, na przykład Ctrl, Alt i strzałka do góry uruchomi nam Firefoxa. Jest to wygodne, warto się z tym zapoznać. Następne są szablony i są to szablony dokumentów. Myślę, że również na razie nam się to nie przyda. Można zarządzać tutaj tymi szablonami dokumentów. Tutaj mamy Pythona, arkusza kalkulacyjnego i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj nikt się tym zbytnio nie przejmuje, ale można, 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 można zmienić te szablony i zarządzać nimi osobiście, tak jak nam się to będzie podobać. Następna sekcja to systemowe i tutaj mamy menadżer typów plików. Możemy zmieniać sobie program, który będzie otwierał dany typ plików. Tak jak w Windowsie możemy sobie kliknąć prawym przyciskiem i otwórz za pomocą. Tak tutaj możemy sobie zmieniać program, który będzie otwierał dany typ plików. Dźwiękowy mamy tutaj, mamy też tekst, grafikę, wideo, programy.
i wszystkie naraz. Też można sobie po, pomodyfikować, jeśli ktoś nie lubi danego programu i woli alternatywnego używać, może właśnie sobie tutaj pozmieniać typy plików, chociaż zazwyczaj przy wielu aplikacjach dzieje się to samo, można po prostu wybrać w ustawieniach programu, żeby sam przypisał sobie dane typy plików. Następny przycisk to źródła i tutaj możemy zarządzać źródłami oprogramowania, tak, tak jak poprzednio były mm, graficznie te źródła, tak tutaj mamy tekstowo. Nie polecam niczego tutaj zmieniać, wszystko jest ustawione tak, jak być powinno. Prawdę mówiąc, nie interesuje nas na razie ta sekcja. Następny, następny, następna pozycja to czyszczenie i tutaj możemy oczyścić sobie system z różnych niepotrzebnych właściwie danych czasami, lecz radzę uważać tutaj, gdyż możemy sobie na przykład usunąć pamięć podręczną Firefoxa i, i stracimy na przykład zapisane e, sesje, tudzież inne hasła, e, więc polecam ostrożnie tutaj z tymi opcjami i ustawieniami, e, ale może to zwolnić naprawdę sporo miejsca na naszym dysku w systemie, jeśli naprawdę nam zależy na tych e, kilku setkach megabajtów, to, to polecam oczyszczać sobie tutaj system za pomocą tych, tych ustawień. Tak więc jeszcze tutaj mamy taki przycisk, który pomaga nam zarządzać tymi ustawieniami w ustawieniach, czyli możemy zmieniać sobie tutaj kolejność w, w Ubuntu Tweak. To już jest naprawdę kosmetyczna, kosmetyczna sprawa i właściwie nikomu chyba nieprzydatna, ale można sobie zmieniać kolejność ikonek, oczywiście, jak kto woli. Tak więc myślę, że jeśli chodzi o Ubuntu Tweak, to by było na tyle i przejdziemy teraz do kolejnej części, czyli do korzystania z programu Wine, instalacji jego i, i instalacji później programów Windowsowych. Zatem przejdźmy do centrum oprogramowania Ubuntu. Czekajmy, aż się załaduje. I korzystając z wyszukiwarki wpisujemy Wine, czyli winę. Instalujemy pierwszą pozycję w spisie tych, tych wszystkich wyszukanych programów. Klikamy zainstaluj. Wpisujemy nasze hasło administratora i klikamy uwierzytelnij.
Instalacja będzie trwała, możemy sobie poczytać na temat y, aplikacji, którą instalujemy. Niestety jest to w języku angielskim, więc jeśli ktoś nie zna tego <laughs> języka, to niestety nie dowie się zbyt wiele na, na jego temat. Y, Wine to program, który, który korzysta z, z A P I programistycznego systemu Windows, dzięki czemu właściwie bez problemu pozwala uruchamiać aplikacje w pełni zgodne właśnie z systemem Windows. Można zmieniać te ustawienia i dzięki czemu mamy wtedy możliwość instalacji na przykład gier trzy D lub też innych skomplikowanych aplikacji. Za pomocą Wine'a można na przykład zainstalować sobie AutoCADa, tudzież Adobe Photoshop. Ja osobiście zainstalowałem Call of Duty cztery i działało, choć wydajność jest widocznie niższa niż na, na Windowsie, to można korzystać właśnie z Wine'a, który w jakiś sposób zastępuje nam Windowsa i pozwala uruchamiać te aplikacje, których akurat potrzebujemy na, na Linuxie, a, a nie mamy dostępu do Windowsa. Tak więc czekamy, aż się zainstaluje. Dobra, więc skończyliśmy instalację Wine'a. Jeśli w czasie, w czasie właśnie tej instalacji pokazały się jakieś e, okna z, z zaakceptowaniem licencji, to akceptujcie wszystko, co się pokaże, e, bo inaczej aplikacja się nie zainstaluje. Także jeśli już mamy zainstalowaną aplikację, to przystąpmy do instalacji jakiegoś programu z Windowsa. E, Ale możemy także mm, sprawdzić, czy ta aplikacja będzie obsługiwana. Co mi tu Firefox? A więc, więc muszę znaleźć adres. O! Więc wchodzimy na stronę appdb kropka winehq kropka org. Adres na pewno będzie w opisie filmu lub wyświetlę go tutaj jako napis. Jest to strona, na której można sprawdzić, czy dana aplikacja współpracuje z Wine'em. O ile oczywiście została przetestowana przez, przez któregoś z testerów, a testerem może zostać każdy. Można dodać właśnie swoje doświadczenia z, z aplikacją, z instalacją jej lub też jakieś porady dotyczące poprawnej instalacji. Na razie Jak widać, w bazie danych Wine jest osiemnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwie aplikacje sprawdzone przez testerów z całego świata, którzy dodali swoje właśnie przemyślenia, a także doświadczenia z używania danych aplikacji. Mamy tutaj listę top dziesięć aplikacji i znaczy top najlepszych, czyli które najlepiej współpracują z Wine'em. Jak widać, bardzo dużo aplikacji to, to gry, gdyż o to właściwie chodzi, żeby umożliwiać sobie granie na Linuxie. Zatem sprawdzimy, czy Total Commander, który mam już pobrany, będzie współpracował z Wine'em. Klikamy tutaj i mamy oto opis. Niestety strona jest w języku angielskim, co może być dla niektórych przeszkodą, ale łatwo się domyślić, bo chodzi tutaj o kolumnę rating. W zasadzie wszystko więcej niż, a właściwie od silver w górę oznacza, że aplikacja działa w zasadzie dobrze. Mamy tutaj wypisane różne wersje Total Commandera. Ja aktualnie mam pobraną wersję osiem zero. Zobaczymy, czy ona uruchomi się, gdyż nie ma jej tutaj w spisie. A ciekawie będzie, czy, czy uda się ją właśnie pomyślnie uruchomić. Zatem tę stronę polecam, gdyż bardzo dużo aplikacji można tutaj znaleźć. Yy, chyba że są to jakieś nietypowe, to będzie ciężko, ale myślę, że powinno się udać. Zatem muszę znaleźć ten plik z Total Commanderem. Dla wygody wrzucę sobie go na pulpit. Tak, jak widać, jest tutaj ten Total Commander cały. I teraz cała heca polega na tym, żeby kliknąć na ten plik prawym przyciskiem myszy, wybrać właściwości, przejść na zakładkę uprawnienia i zaznaczyć zezwolenie na wykonywanie pliku jako programu. Dzięki temu mm, będzie można uruchomić ten program, gdyż jeśli tego nie zaznaczymy, plik będzie nierozpoznawalny dla, dla systemu i dla Wine'a. Tak więc klikamy teraz prawym przyciskiem myszy i klikamy otwórz za pomocą Wine, Windows, coś tam, coś tam.
O, ukazało się nam właśnie okienko, że konfiguracja Wine jest aktualizowana. Dzieje się chyba tak właściwie jedynie za pierwszym razem, gdy uruchamiamy tę aplikację. Potem już nie powinno się nam to pokazywać. O, i widzimy, że uruchomił nam się proces instalacji znany z Windowsa. Obramowania okien jedynie są inne. Wybieramy więc język polski. Klikamy dalej, bo to nie ma właściwie znaczenia. Chcę jedynie Wam pokazać, w jaki sposób będzie to działać. Instalacja zakończona powodzeniem. Klikamy OK. I na pulpicie utworzyły się nam dwie ikony. Właściwie ta pierwsza jest od razu do usunięcia, gdyż jest to y, uszkodzony skrót do Total Commandera, a druga to jest właśnie skrót do tej aplikacji. Więc otwieramy ją tak w zasadzie normalnie, tak jakbyśmy robili to na Windowsie. I ukazuje się nam naszym oczom aplikacja Total Commander w pełnej krasie ze, ze znanym <laughs> ekranem tytułowym w wersji shareware, gdzie musimy wcisnąć jeden, dwa lub trzy, aby uruchomić program. Więc klikamy jeden i oto, o, jeszcze konfiguracja, to tam też nie ma znaczenia, zamykamy to i możemy korzystać z Total Commandera. O, możemy przejrzeć sobie właśnie naszą partycję z systemem lub też wejść do, na dysk C. Dysk C yy, w aplikacji Wine to jest taki specjalny folder. Może mi się uda go znaleźć. W folderze domowym on się znajduje. Trzeba wcisnąć kontrol H, żeby ukazały się nam te ukryte foldery. Tutaj mamy folder Wine, Drive C i tutaj mamy właśnie nasz taki sztuczny dysk C, na którym będą instalowane wszystkie programy Windowsowe przez program Wine. Mamy tutaj program Files, nasz folder od Total Commandera, yy, niby folder Windows ze wszystkimi aplikacjami typu notatnik, który możemy sobie uruchomić. Och, nie możemy uruchomić, bo nie jest oznaczony jako wykonywalny plik, ale mniejsza o to. To jest taki umowny dysk C, na którym instalują się nasze wszystkie programy. A oto działający w pełni Total Commander, który jest bardzo przydatną aplikacją nawet na Linuxie, ze względu na wiele opcji, które można dodatkowo modyfikować, nie powinno być z tym problem, problemu. Tak więc myślę, że zamknę to i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą część poradnika.
Myślę, że korzystanie z aplikacji Wine powinno wielu użytkownikom pomóc przyzwyczaić się do, do systemu Ubuntu, gdyż można za pomocą tego, tego właściwie zjawiskowego oprogramowania um, uruchomić swoje ulubione aplikacje, które są niedostępne tak out of box, czyli prosto z pudełka w Ubuntu, których nie można zainstalować lub które po prostu nie mają odpowiedników na Linuxie. I jeśli się wszystko powiedzie, to możemy pomyślnie korzystać z aplikacji Windowsowych na Ubuntu i nie będzie to żadna przeszkoda. Choć niektóre aplikacje mogą nie działać, <clears throat> lecz warto zawsze sprawdzić, czy aplikacja aby na pewno się nam uruchomi bez problemu na tej stronie, którą już pokazywałem, czyli appdb kropka wine kropka org, winehq kropka org. Adres na pewno podam, więc, więc to by było na tyle. Powodzenia. Na razie.